Town knew this was an active volcano.
Mieszkańcy wiedzieli, że wulkan jest czynny.
It's just fingers crossed it doesn't erupt anytime soon.
Pozostało im mieć nadzieję, że w najbliższej przyszłości nie dojdzie do erupcji. Mowa o Volcán de Fuego w Gwatemali, czyli wulkanie ognia. Dla tych, którzy mieszkali u jego stóp, sądny dzień nadszedł w spokojną niedzielę, około południa czasu lokalnego.
In a second, it went from clear skies to completely covered in ash, and it almost looked like snow.
W jednej chwili czyste niebo spowiła chmura pyłu, który przykrył wszystko jak śnieg.
Look at the size of that ash cloud.
Była ogromna, wręcz gigantyczna.
That is tremendous. See how high that thing went?
Miała wysokość dziesięciu kilometrów.
Like thirty-three thousand feet up into the air.
That's at the level that commercial airline jets fly.
Na tej wysokości latają samoloty pasażerskie.
And then all this toxic ash and gas and pulverized rock just completely collapsed and rushed down the side of the volcano and into any surrounding areas.
Ze zbocza zeszła chmura toksycznych gazów, pyłu i sproszkowanych skał, która pokryła całą okolicę. W promieniu wielu kilometrów ludzie rzucili się do ucieczki.
It really like tears at my heartstrings here because you see these people desperately running for their lives.
Serce się kraje na widok tych, którzy biegli, żeby ratować życie.
It's almost as if the end of the world is chasing you down the street.
Jakby ścigał ich koniec świata. Wielu mieszkańców nie zdołało uciec. Zginęło dwieście jeden osób. Co najmniej tyle samo uznano za zaginione. Czemu ta erupcja była tak zabójcza? Dlatego, że wulkan ognia wypluwa z siebie lawinę piroklastyczną. Gęstą mieszankę pumeksu, skał i toksycznych gazów. W odróżnieniu od potoku lawy, lawina piroklastyczna porusza się z prędkością nawet siedmiuset kilometrów na godzinę.
It is, you know, super hot gases and super hot material that then races with gravity down the mountain slope.
To bardzo gorące gazy i materiał skalny, który spada ze zbocza napędzany grawitacją.
This is terrifying because this happens in an instant.
To przerażające, bo dzieje się błyskawicznie.
It's not a slow-moving like weather system that you can watch unfold over a couple of hours.
Nie przesuwa się powoli jak front atmosferyczny, który rozwija się przez kilka godzin.
This happens in a flash.
Uderza natychmiast. Oprócz zniszczenia, jakie sieje w okolicy, erupcja o takiej sile ma też znaczący wpływ na atmosferę.
Sometimes these volcanoes actually can impact the climate worldwide, like going back to a famous volcano, Mount Pinatubo in the Philippines, which ejected so much material into the stratosphere for years.
Czasem wulkany wpływają na klimat w ujęciu światowym. Weźmy słynną erupcję Pinatubo na Filipinach. Wyrzuciła do atmosfery takie ilości materiału, że wywołała chwilową przerwę w ociepleniu klimatu.
It, uh, it actually led to a temporary pause in the global climate change and the global warming and led to a little bit of a cooling.